W dzisiejszym odcinku budowy kampera z autobusu. Zaizolujemy ściany w kuchni polinorem i styrodurem, zamontujemy płyty na podłodze w kuchni i salonie, poskręcamy konstrukcję ścian i podłogi oraz zaczniemy izolować tunel środkowy.
Siema w kolejnym dniu budowy kampera, autobusu. Dzisiaj musimy poprawić to, co Wam pokazywałem ostatnio, czyli zrobić te podwaliny na całą szerokość autobusu. Połączyć te dwie, które są tutaj. Tą zmienić na dziewiątkę, bo wszystkie podwaliny będą z dziewiątki. Wtedy jak słupek dojdzie, to jeszcze będzie miejsce na podwalinie, żeby się zmieściła boazeria. A teraz by się nie zmieściła i ta boazeria by nam zamknęła możliwość zdejmowania płyty, bo by nachodziła na płytę. Oprócz tego fajnie by było zacząć już dzisiaj płytować. Czasu mamy niewiele do montażu mebli, więc muszę spiąć dupę. Wykładzinę zamówiłem, mam nadzieję, że zdąży się przyjść jeszcze w tym tygodniu, żebym już położył sobie pod te meble i miał sprawę załatwioną.
Na ukośnicy wyciąłem dwie kantówki na całą szerokość podłogi i przymierzyłem na swoich miejscach.
Chodziło o to, żebyśmy mieli tą podwalinę, całą szerokość autobusu. Tutaj, żeby na tej ścianie to wszystko się zgadzało ze sobą. Będę chciał z jednej strony mieć płytę, a z drugiej strony boazerię, żeby była możliwość rozebrać i w razie W coś tam zmienić w tej ścianie, jakbym chciał coś dodać, coś poprawić. Więc narysowałem sobie linię i teraz jeszcze pójdziemy kantówkę przeciąć, wtedy będą się fajnie licować ze sobą.
Wyciąłem kantówkę na pile stołowej na szerokość 7 cm i 2 mm, po czym przeszlifowałem krawędź cięcia i rogi kantówki.
Teraz wszystko idealnie pasuje. W taki sposób będziemy robić kantówki, które będą ścianami działowymi. Tutaj będą słupki co 60 cm i między słupkami XPS czwórka. Tutaj będzie ściana działowa od łazienki. Z tamtej strony będzie łazienka, z tej strony będzie kuchnia. Tutaj dajemy sobie boazerię, żeby mógł łatwo od tej strony rozbierać. Z tamtej strony dajemy płytę, bo tam będę i tak wyklejał linoleum prawdopodobnie ściany. Dobijam, żeby boazeria się licowała, gdy będą słupki tutaj tą kantówką. Wtedy fajnie będzie ściana w miarę wyglądać. Stawiam tak z obu stron. Zaraz będziemy kręcić. Złapałem sobie od góry, bo wiem, że jak kręcę od góry, to deski mi nie przesunie w lewo czy w prawo. I teraz mogę łapać od lewej, od prawej strony. Ewentualnie można dokręcić do takiego momentu, gdzie jeszcze łeb się nie chowa w deskę. Wtedy też jej nie powinno przesunąć. A teraz już nie ma opcji, żeby się ruszyła. Mamy poprzekręcane te kantówki, podwaliny poprawione i teraz robimy tutaj podwalinę, tym razem cienką, bo tu będzie tylko ścianka ażurowa i to będzie chyba półścianka, nie będzie do samej góry, bo dużo przestrzeni by mi zamknęła. Podłogę i tak trzeba odciąć, więc nakręcimy tutaj po prostu 4,5 na 4,5, pół centymetra robimy zapasu, z każdej strony gdzieś po 2,5 mm. Jak wsuniemy, to tam jeszcze coś czymś sklinuję po prostu z boku półcentymetrowym i dokręcę do ścian od boków, żeby te szafki się nie przesuwały.
Na szybko ukośnicą przyciąłem kantówkę, była tam wyłamana śruba, więc troszkę zaiskrzyło. Przymierzyłem i wbiłem ją na miejsce.
Mamy ustawione, sprawdzone jeszcze dwa razy i możemy kręcić.
Podwaliny tutaj na kuchnię mamy już przygotowane. Teraz wezmę się za słupki, bo mam wkrętów do drewna jeszcze trochę, więc wkrętami do drewna nie będzie problemu. Poprzykręcamy tutaj słupki i kurde, nie wiem, czy nie zaizoluję tego jeszcze wcześniej. Tylko trochę problem jest z temperaturą, bo nie sądzę, żeby tu było 5 stopni, a tu by pasowało wypsikać polinorem. Tutaj dać czwórkę między te słupki, wyciąć ładnie. Potem dać kolejną czwórkę między kolejnymi słupkami. Tutaj idealnie by weszła dwójka, więc u góry byśmy zmieścili czwórkę XPS-a między tymi, a tutaj dwójkę i to byśmy zapianowali. Dałem sobie kantówki tutaj na słupki. Wygrzewam troszkę ścianę, żeby się nagrzała i będziemy polinorem zaraz izolować. Tutaj zabezpieczyłem kartonem, bo tu są lampy obwodowe, żeby polinor tego nie posklejał. Zostało trochę tych wkrętów do metalu, więc tutaj zrobimy te poprzeczki.
Mierzyłem, wyciąłem i przykręciłem kantówki bezpośrednio do konstrukcji autobusu. Po wkręcie do metalu z każdej strony kantówki, a potem kilkoma wkrętami do drewna przyłapałem do nich słupki pionowe.
Weźmiemy tutaj tego XPS-a na te przestrzenie z jednej, z drugiej strony i zapianujemy. To jeszcze dzisiaj, samo tutaj.
Wyciąłem styrodur na przestrzenie między kantówkami poziomymi, przymierzyłem, czy dobrze wszędzie pasują. XPS musi wchodzić w miarę ciasno, żeby piana podczas rozkręcania go nie wypychała.
Jest sytuacja taka, że jak przykręcę tą kantówkę tutaj i wtedy zacznę wbijać te słupki, to one będą wszystkie w odpowiedniej odległości, tam dołem, na podwalinie. Tutaj wystarczy, że złapię wtedy tylko górą i one będą trzymać tego XPS-a, żeby go pianka nie wypychała.
Założyłem rękawiczki nitrylowe, przygotowałem pistolet do piany i zabrałem się za izolację tych przestrzeni polinorem. Zacząłem od miejsc, gdzie były największe puste przestrzenie, nakładając po 2-3 warstwy, które po rozprężeniu powinny idealnie wypełnić miejsce między pianką a XPS-em, którego tutaj przykleję. Wypełniłem też przestrzenie między kantówkami a konstrukcją, żeby nie było tam mostków termicznych. Zwilżyłem piankę i odczekałem kilka minut, żeby się trochę rozprężyła, po czym zacząłem układać XPS-a. Na koniec jeszcze przykręciłem kantówki kilkoma wkrętami do drewna i zabrałem się za drugą stronę, którą robiłem analogicznie do poprzedniej.
Mamy już zrobioną tą część przegrody, to potem będę musiał zebrać jeszcze zanim włożę tutaj XPS-a. Wytniemy XPS-a na odpowiedni wymiar, powkładamy tutaj w te przestrzenie i będziemy kleić na kleju poliuretanowym. Też od Polynora dostaliśmy tam kilka sztuk w gratisie. To go od razu sprawdzimy. W taki sposób będziemy robić ściany, te gdzie są okna.
Powycinałem nadmiar pianki i zabrałem się za montaż kolejnej warstwy izolacji. Rozmierzyłem i wyciąłem na wymiar XPS-a 4 cm, Nałożyłem klej poliuretanowy na ściany i odczekałem 7 minut, po czym zamontowałem płyty na swoje miejsce.
Tą stronę rozmierzałem sobie dystansami drewnianymi. On powinien wchodzić ciasno, a wchodzi luźno, więc nie mogę na przyszłość tak robić. Na przyszłość muszę albo rozmierzać XPS-em, przykładać XPS-a i dopiero przykręcać kantówki na ciasno. Wtedy to będzie się fajnie trzymać i wtedy będzie dużo szybciej i nie będzie tutaj tych przestrzeni wolnych, które potem trzeba będzie uzupełnić pianką niestety. Siema w kolejnym dniu. Widzicie, w autobusie jest bałagan. Nie posprzątałem wczoraj, nie będziemy tego jeszcze dzisiaj robić. Przyszła paczuszka do takich wkrętów, którymi montujemy te wszystkie elementy drewniane do konstrukcji stalowej. Tych wkrętów, którymi można montować drewno do stalowej konstrukcji, mam dużo więcej. Tutaj jeszcze trzy paczki, tylko one są za krótkie.
I tutaj ten gwint nie wychodzi ponad kantówkę.
A przy tej siódemce, centymetr dłuższej, już wychodzi. Wkręty uzupełnione, więc jedziemy tutaj. Musimy postawić jeden słupek, który będzie tutaj kończył ścianę. Jeden słupek, który będzie tam na samym końcu. Jak zrobimy te ściany, to bierzemy się za dokończenie podłogi.
Dokręciłem kantówkę poziomą, uzupełniłem brakujące wkręty i rozmierzyłem kolejny słupek. Słupek ustawiłem i przykręciłem najpierw do konstrukcji drewnianej, dopiero na końcu do konstrukcji metalowej autobusu. Później jeszcze dociąłem i przykręciłem kantówkę nadokienną.
Tutaj mamy zrobioną już tą pierwszą kratownicę i to samo musimy zrobić z drugiej strony. Te kantówki są połapane w taki sposób, że tu są połapane do tego i oprócz tego łapię jeszcze po jednym wkręcie do tej konstrukcji stalowej. Ten słupek jest do konstrukcji stalowej złapany, na dole tutaj po kilka wkrętów do tych słupków z tyłu. Te słupki z tyłu do konstrukcji. Więc myślę, że jest na tyle solidnie, że to nie powinno w żadnym wypadku puścić. Tym bardziej, że to nie będzie przenosić żadnych obciążeń, tylko tak naprawdę tyle co boazerię i XPS-a, czyli tyle co nic. To co na razie mogłem, pokręciłem, a my wrócimy do konstrukcji podłogi pod kuchnię. Ta podłoga w zasadzie nie będzie praktycznie ściągana, więc mogę ją zrobić bardziej na stałe. Tu już przykręciłem sobie kantówki, na których będzie się opierać deska tutaj w tym miejscu, żeby miała lepsze podparcie. I teraz tutaj musimy zrobić konstrukcję. Przyniosłem sobie tyle dziewiątek plus 100. Myślę, że na jakiś czas powinno wystarczyć. Jeszcze zostało drugie tyle kantówek czwórek, więc muszę troszkę zacząć myśleć i tam, gdzie można ładować dziewiątki, to ładować dziewiątki.
Zmierzyłem i wyciąłem kantówkę, na której częściowo będzie opierać się płyta podłogi w kuchni, po czym ustawiłem i przykręciłem ją na swoim miejscu. Następnie przyszła kolej na kantówkę, na której będzie opierać się cała ściana działowa łazienki i na której będę musiał podwiesić konstrukcję podłogi pod brodzik prysznicowy. Więc tutaj musiałem zrobić to bardziej wytrzymałe.
Wyciąłem kantówkę na wcisk, wbiłem ją na miejsce i przykręciłem wkrętami po skosie. W taki sposób wkręt, jak i gwóźdź mocniej trzymają łączone elementy. Przeszedłem do skończenia tunelu środkowego. Poprzykręcałem kantówki na środku tunelu z jednej i drugiej strony bezpośrednio do stalowej konstrukcji autobusu. Później zostanie tylko wyciąć XPS-a na te boczne ścianki i zaizolować tunel wełną.
Żebyśmy mogli nakręcić płytę, która będzie tu na stałe. Tu specjalnie schowałem o grubość płyty. I po przykręceniu będzie się chować ta płyta pod tą deską. Płyta musi być troszkę dłuższa, żeby sobie doszła do samej tutaj podłogi. To pasuje jeszcze tutaj kantówkę dokręcić. Dokładnie taką jak ta. Skręcimy tą płytę i schodek już będziemy mieć w miejscu. Troszkę na koniec posprzątałem jeszcze, ale jest w miarę porządek i zawijamy. Biorę naładować baterię na jutro i lecimy dalej.
Kolejny piękny dzień budowy kampera z autobusu. Dzisiaj będziemy kontynuować pracę przygotowania pod meble. Skoro podłogę mamy już gotową, płytowanie i podwniesienie mebli, tutaj zostaje tylko ta ścianka do uzupełnienia. Jeszcze będziemy musieli na nią nakręcić dodatkową kantówkę, bo tutaj przyjdzie płyta taka, którą zdzierałem z poprzedniej zabudowy ze ściany. Kto oglądał, ten kojarzy. I ta płyta przyjdzie, no bo tam nie jest nic pięknego potrzebne na wykończenie ściany za meblami, które i tak będą z pełnej płyty z tyłu. Najpierw jednak musiałem uzupełnić podłogę izolacją między konstrukcją. Przymierzyłem płytę i od spodu rozrysowałem linię cięcia wzdłuż metalowych belek podłogi. Przy pomocy poziomicy wyciąłem XPS-a po zaznaczonych liniach i wcisnąłem go na swoje miejsce.
Płyty mają wchodzić na wcisk. Im ciaśniej, tym lepiej, tym mniej potem będzie uzupełniania pianką. Od spodu jeszcze na to pójdzie ósemka XPS-a, więc łącznie będzie 12 cm w podłodze. Tu przestrzeń mamy już zaizolowaną, więc w teorii można by było wnosić podłogę. Zaizolujemy jeszcze tutaj na szybko boki i będzie można instalować płyty. Mamy gotowy ten tunel już tutaj, tylko brakuje jednej rzeczy, brakuje wełny, żeby to zamknąć i nie wracać do tego niepotrzebnie za jakiś czas. Z powrotem montujemy płytę, która powinna już wejść na wcisk trochę. No i elegancko jest. Cztery wkręty.
Najpierw wyciąłem 10-cm wełnę na szerokość tunelu, następnie przygotowałem worek na śmieci i wsadziłem do niego tą wełnę. Na to kolejna warstwa 5-cm, którą uzyskałem po ścięciu dziesiątki na pół. Całość okleiłem taśmą, którą miałem pod ręką i wcisnąłem do tunelu, gdzie będzie leżeć przez jakiś czas.
Zaizolowane. Drugi robimy tak samo.
Tutaj podłoga powinna być ciepła. Wełna w teorii nie powinna łapać wilgoci, a oprócz tego jak będę to wyciągał kiedyś, to nie będę się musiał paplać w tym kurzu z wełny. Takie zalety tego zastosowania. Jakie wady? Okaże się po czasie.
Nie przepadam za pracą z wełną, więc od razu jak mam tylko możliwość odkurzam się z pyłu, który został na ubraniach. A wy przy tej okazji możecie zobaczyć, jakie sztuczki potrafi moja kamera. Możecie również wcisnąć dzwoneczek i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Mamy już prawie całkowicie przygotowane, jeszcze jedną kantówkę tutaj środkiem teraz przykręcimy.
Wyciąłem i przykręciłem tą kantówkę, po czym zabrałem się za wycinanie płyty na podłogę. Rozwinąłem przewód i podpiąłem piłę stołową. Na pierwszy rzut poszła płyta z odpadu, którą wystarczyło ściąć z długości. Położyłem ją na pile, zaznaczyłem linię cięcia i pilarką akumulatorową wyciąłem płytę na całą szerokość podłogi. Następnie z całej płyty wyciąłem brakującą część, najpierw ścinając z szerokości o kilka centymetrów, a następnie z jej długości i wniosłem ją do autobusu.
Nie jest łatwo nosić samemu takie płyty, tyle wam mogę powiedzieć. Miałem to robić etapami, ale chyba pójdę za ciosem i jak już mam tutaj rozłożoną piłę stołową i odkryte płyty, to wytnę od razu tutaj płyty. Myślę, że to jest dobry pomysł. Do płyt wygląda, że też za dużo kupiłem. Potrzebuję 4 w tej chwili i będzie cała podłoga gotowa. Dwie mamy w zapasie. Tniemy dalej. 3 płyty na 80 cm. Płyty wycięte i ułożone z przodu. Teraz plan jest taki, żeby rozłożyć to linoleum, żeby nie brudzić po prostu dalej podłogi. A jutro prawdopodobnie albo w piątek przyjdzie linoleum już takie, które ma być finalnie i położymy je w kuchni. W kuchni już będziemy robić podłogę na gotowo, jako pierwsze pomieszczenie. A potem weźmiemy się za sypialnię i łazienkę. Tu będziemy robić na końcu. Jeszcze z takich ważniejszych rzeczy na przerejestrowanie musimy zamontować fotele, a reszta może być w stanie surowym praktycznie. Więc musimy fotele, stół zrobić, kuchnię i łóżko i możemy jechać przerejestrowywać. Ale o tym opowiem jeszcze dokładniej.
Brzydko. Kręcimy co jakieś 20 cm tą płytę. I dokręcamy. Ok. Coraz lepiej to wygląda. Idę teraz, podkurzam to i przyniosę tutaj, rzucę te stare linoleum. W piątek jestem umówiony z Erykiem, że jadę do niego i skręcamy tam meble. Ja też się czegoś nauczę przy okazji, a potem przyjedziemy tutaj w sobotę i będziemy te meble montować. Chciałbym dzień po dniu, żeby to wszystko było w jednym odcinku po prostu, bo tak to byście mieli rozbite na dwa odcinki. Najpierw bym skręcał z nim meble, a potem byśmy montowali, a tak to wszystko zrobimy w jeden dzień. Mam więcej czasu też, żeby tutaj poogarniać tematy. Taki jest plan. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Planujemy. Ja dzisiaj się zawijam, przyniosę tutaj tylko tematy, odkurzę, sprzątam trochę i widzimy się jutro. Na razie.